These are my stocking stuffers.
Moja kochana córeczko. Też do ciebie, mój kochany syneczek.
Boże, jak teraz pyszne.
Ojej, kochany syneczek, tak. Do nas przyjechała Victoria's Secret.
No tak, jeszcze napisy, kurna, no to jest szok. Koniec.
Jeszcze róż tu.
I to.
I jeszcze róż tu. I jeszcze soczek pije.
To jest po prostu, jeszcze sok pije to tak ładnie i takiej ładnie w tym różowym.
Jaki pyszny.
Sobota nasza zaczyna się od otwierania cukierków do kawy. O, ja bardzo chętnie. Juniorku, zapraszam, jesteś pierwszy.
Nie, nie może teraz.
A nie, on jest zajęty. No nie, teraz ma...
To co zrobimy pierwsze?
No dobra.
Ja myślę, że będzie Snickers znowu.
Wiedziałaś.
Błyszczyk chyba, nie?
To jest Mango Mimosa.
O, mimo.
Mimoza.
Body Mist.
A body mist, czyli taka mgiełka. Kto bierze? To ja też chcę się popsiukać przed tym, jak ktoś już zabierze.
To weź. Ale ja...
No ładnie. Już zużyte połowę. <laughs>
No. Jeszcze ja też chcę się popsiukać.
To szybko, to wiesz, to jednorazówka, nie? No ale ładnie.
No tak. Do torebki dobre, nie?
Do torebki jak jedziesz gdzieś sobie do szkoły, czy od koni, jak dobry by.
No, także jak śmierdzisz, to... <laughs> No dobra, to kto bierze?
Not tested on animals.
Możemy zrobić losowanie.
O tak.
Mamo, jaki masz?
Trójka wygrywa.
Proszę bardzo, jakie babcia ma pomysły. Widzicie? No jest pomysł.
Boże.
<laughs> Bo mama, słuchajcie, w przedszkolu pracowała i wiedziała, jak się dzieci kłócą, tak jak my właśnie dzisiaj.
Nie śpię.
I teraz gnieciemy, pokręcimy, także nikt nie wie co gdzie.
Tylko ty.
<laughs> Nie, ja, Oliwka też widziała.
<laughs> Tylko pani nauczycielka wie.
Nie, ja też nie wiem, bo przecież zwidam. O, podrzucamy, żeby to pomieszać, żeby było sprawiedliwie.
Wow, jaka sprawiedliwość.
O, i teraz proszę. Teraz wyciąga Oliwka pierwsza. Oliwka, proszę. No ja wezmę tam.
I to mi została ta. Ja nie miałam szansy wybrać. Nie.
Ja wygrałam!
No to prawda, wylazła.
Naprawdę?
Ja jedynkę mam. No, grywa.
Z dziećmi tak jest, że to czasami nie pomaga.
Było sprawiedliwie!
Ja chcę też.
Jest to takie ładne.
Proszę pani, dlaczego ona to dostała, a ja nie?
Bo jest sprawiedliwie!
Bo Oliwka wygrała. To niestety to los, to gra i...
Ja też chcę wygrać.
To takie sobie przeznaczenie było.
Nie lubię losu.
Jarek, wygraliśmy spray! Woo!
Brawo, brawo Oliwka.
Brawo, brawo. Teraz uderzasz. Kto uderza? Może ja uderzę. O, ja jeszcze nie uderzałam w sumie.
No właśnie.
Uwaga.
Nie, bo to musisz otworzyć.
Co?
Dobrze, mama zrobiła.
Nie.
Nie?
To musisz tutaj.
A.
Jak ładnie. No chcesz ciasteczko jeszcze? Bo możemy mu dać trzeciego dnia.
A no tak.
Bardzo ładnie, Juniorku. Świąteczny make-up.
Wow.
Mhm. Pokaż ten pędzelek.
Jak ładnie.
No i teraz musisz wyblendować.
Jaka makijażystka. Mhm.
<laughs> Ciężko, co?
<laughs> U kogoś to ciężko, co? No ale ładnie, powiem ci. Tak inaczej, tak się nie maluje normalnie na co dzień.
No to malujesz ciemniej zawsze, nie?
Mhm.
I to się palcem zawsze te świecące nadaje, bo wtedy o, ups, ups, ups.
Mhm. Mm.
<laughs>
No dobra.
Bo wtedy ten. To się lepiej nakłada. Masz jeszcze jakiś jaśniejszy kolor?
Tu mam klinik, ale nie mam jaśniejszy.
Pokaż. Ten na przykład pokaż. I tu się daje też.
Ja wszystko to wiem, tylko że ja się tak nie bawię. Tak jak ty.
To musisz zacząć się bawić. No co? No tak. No sobie wyblenduję palcem na przykład. Tak, no ładnie bardzo.
No ładnie. Nie ma to jak mieć córkę nastolatka. To jest wtedy fajne, no bo ona ci podpowiada różne rzeczy, które są trendy. Chcę wam pokazać, kochani, co za oknem mi rośnie piękne. Taki miałam zamiar, żeby mi właśnie kwitły hibiskusy w oknie sypialni. Jest naprawdę egzotycznie. Zakładam kolczyki za $1 000 000. Świąteczny klimat. Jeszcze czerwona szminka. Będzie dopełnieniem. Oliwka podąża za dziewczynami.
Tu są dziewczyny. Idą do nas już.
Tak?
Aha.
Mamy mapkę. Także idziemy, wszystkie trzy. Z krzesła.
Sobie poprzychodzili.
Chyba sztuczne ognie będą może.
No to będzie ta parada.
Oni sobie czekają, bo nie będą chodzić, tylko siedzą po amerykańsku.
Normalnie krzesła.
Zobaczcie. Przygotowali się jak na pikniku. Kawę możesz kupić. Idą do ciebie? Zobacz, ale ładne.
O, ten jest piękny.
O Jezu, śliczny, taki florycki.
Jezioro nasze.
No. Patrz, jak siedzą też na tych telefonach. <laughs> Tacy w twoim wieku też ludzie, panowie. I tak sobie przeglądają. <laughs> Jak każdy. Wszyscy są uzależnieni. Może nie wszyscy, ale dużo. Zobacz tutaj. Wow, jakie papierowe sukienki ślubne, zobaczcie.
Ciekawe.
Daleko?
Sama?
No Idź sama i powiedz mi, czy dojdziesz.
Tucson.
No to idź, tylko mi zadzwoń, dobra? Mustangi. Wszędzie Mustangi, zobaczcie. I oni tu też Mustangi. Śmieciara! Mamo, wiesz, że to jest śmieciara?
Śmieciara, wiem. Nowa śmieciara, Sarasota.
Nie, że to jest miasto Sarasota, że oni tutaj wszystko robią dla tego miasta. A to teatr. Zobaczmy, kochani, co tam się dzieje.
Always getting crazy, always getting high, always and forever, party till we die. Always getting crazy, always getting high, always and forever, party till we die. Party till we die.
To było zjawiskowe. A tutaj kościół. Believe, wierz w Boga. No. O, jakiś wóz fajny. No. <laughs> Rakun. Szop wszedł. Krystian jedzie tirem. Asia, zobacz, Derby Girl. Czyli dziewczyny, które jeżdżą na klonkach. Jest taki klub w ogóle w Sarasocie, że trzeba się zapisać. Zobaczcie.
Neptun, tak? I nawet piesek jest, zobaczcie, w krzaczkach. Spokojnie bardzo. Ludzie piją na ulicy, ale nie jakoś tak bardzo. Nie na umór.
Wracają ci, co przyszli.
Bawią się dzieci z dorosłymi, babcie, starsze osoby. Kozy mieli.
Widziałaś?
No. Zobaczcie, sanktuarium dla kotów dużych. Pani jak na plaży sobie siedzi.
Pomacham jej, niech się oddala.
<laughs>
Jakie miłe.
Mama wszystko zbiera.
Tak wszystko, zbiera.
No.
Ile miała na plażę.
A, Sun and Fun Resort. <laughs> Mama wszystko zbiera. Kolejny lizaczek. To nie.
Chcesz teraz, nie? Się tam zobacz.
Kobiety mają prawo do głosowania od 100 lat. No fajne, lubię takie kobitki, że za prawami kobiet są.
Ja też.
Patrz, jakie spryciary, jakie małe, ojej.
Tak, jakie gwiazdy, jakie małe.
Super. No.
These are my stocking stuffers.
Ja jestem za. Czyli <laughs> Prawdziwy. Śnieg na Florydzie, hurray! Mamy śnieg. Mikołaju, pokaż się.
Koniec?
Tak, Mikołaj, papa. I na końcu policja. Siły specjalne. Tam z tyłu jest Oliwia z chłopakami. A, mamy ją na kamerze.
No, ona nie zauważyła, zafascynowana.
Nie, no to z kolegami, znajomymi ja poznaję.
Tak. Z klasy, no tak.
Z klasy, no. No niech się bawi, no nie będę jej przeszkadzała, słuchajcie, no Boże.
No przecież. Ale jaka taka to jest smętna w domu, a tu jaka rozkokoszana.
No, ona lubi towarzystwo.
<laughs> Jaka żywa.
Nie myślałam, że to jakaś młodzież i sobie przeszłam koło jej córki.
Ale ja nie, ja zerknęłam.
Mówię, jakaś młodzież krzyczy, coś tam, a to okazało się, że to Oliwia. Można się ogrzać, chociaż nie jest zimno. No. Patrz, obrusiki jakie ładne. O, tu się bawiłyśmy. Tak, zobacz, jak fajnie. Ale ludzie chodzą dziwni po ulicy z jakichś innych czasów.